Pierwotne wyniki to zwycięstwo Austriaków, drugie miejsce Niemców, trzecie Norwegów, czwarte z minimalną stratą do podium Polaków. Potem okazało się jednak, że sędziowie popełnili błąd. Przyznali Andersowi Bardalowi punkty za start z obniżonej belki, a faktycznie tak nie było. Więc nastąpiła korekta i zamiana miejsc. Polska na trzecie, Norwegia na czwarte. Mamy więc pierwszy w historii Mistrzostw Świata medal konkursu drużynowego, medal brązowy. Ogromne brawa dla naszej czwórki, dla czterech pancernych skoków narciarskich. Będziemy się, proszę Państwa, napawać tą piękną, szczęśliwą dla nas dekoracją w centrum uroczego Cavalese. Właściwie wszystko, co było do powiedzenia o konkursach drużynowych w historii, o tym, jak to wyglądało dzisiaj, mówiliśmy z Włodkiem Szaranowiczem podczas transmisji.
Signore e signori, benvenuti alla cerimonia ufficiale di premiazione della gara di salto speciale a squadre maschili H S centotrentaquattro del campionato del mondo F I S di sci nordico Val di Fiemme duemilatredici.
Teraz nie będę dużo mówił, bo chciałbym, aby Państwo byli tutaj, w Trentino, w Val di Fiemme, w przepięknych Dolomitach, abyście posłuchali tego, co dochodzi z Cavalese, abyście byli wśród tych, którzy są na rynku.
Ladies and gentlemen, welcome to the medal ceremony of the men's ski jumping team event hill size one hundred thirty-four of the F I S Nordic World Ski Championships, Val di Fiemme two thousand thirteen.
Le medaglie verranno consegnate da Gianfranco Kasper, presidente della Federazione Internazionale dello Sci, accompagnato da Peter Schröcksnadel, membro del Consiglio F I S. I premi saranno consegnati da Mauro Gilmozzi, assessore all'urbanistica della provincia autonoma di Trento, con Mucha Joanna, ministro dello sport della Repubblica di Polonia.
Wśród dekorujących Gianfranco Kasper, prezydent Światowej Federacji Narciarskiej, i Anna Mucha, ministra sportu w Polsce.
The medals are presented by Mister Gianfranco Kasper, President of the International Ski Federation, accompanied by Mister Peter Schröcksnadel, F I S Council Member of Austria. The gift of honor will be handed over by Mister Mauro Gilmozzi, Provincial Councillor of Trento for Town Plan Planning, as accompanied by Joanna Mucha, Minister of Sport in Poland.
Vincitori della medaglia di bronzo duemilatredici, in rappresentanza della Polonia.
Third place and winners of the bronze medals two thousand thirteen, Team Poland, Maciej Kot, Piotr Żyła, Dawid Kubacki, and Kamil Stoch.
Trzecie miejsce reprezentacja Polski. Maciek Kot, Piotr Żyła, Dawid Kubacki, Kamil Stoch. Drugi medal Kamila na tych mistrzostwach, po złocie indywidualnym brąz w drużynie.
Vincitori della medaglia d'argento duemilatredici, in rappresentanza della Germania.
Second place and winners of the silver medal two thousand thirteen, Team Germany, Andreas Severin Freund, Michael Neumayer, Richard Freitag.
Reprezentanci Niemiec wygrali z nami o osiem dziesiątych punkt, osiem dziesiątych punktu po ośmiu skokach czterech zawodników. Zawodników. Andreas Wank, Severin Freund, Michael Neumayer, Richard Freitag.
Medaglie d'oro F I S e campioni del mondo F I S duemilatredici in rappresentanza dell'Austria.
F I S Gold Medal and F I S World Champions two thousand thirteen. Team Austria, Wolfgang Loitzl, Manuel Fettner, Thomas Morgenstern, Gregor Schlierenzauer.
Austriacy podtrzymali wspaniałą tradycję wygrywanych konkursów na Mistrzostwach Świata. Wolfgang Loitzl, Manuel Fettner, Thomas Morgenstern, Gregor Schlierenzauer. O niesamowity wyczyn Fettnera, po wylądowaniu wypięła mu się narta, ekwilibrystycznie dojechał do bezpiecznej strefy i dopiero tam upadł.
Il signor Gianfranco Kasper, presidente della F I S, consegnerà ora le medaglie ai vincitori, accompagnato da Peter Schröcksnadel, membro del Consiglio F I S.
Morgenstern lądował z grymasem bólu na twarzy, odnowiła mu się kontuzja stawu skokowego, no ale Austriacy zasłużyli dzisiaj na złoty medal.
Mister Gianfranco Kasper, President of F I S, will now present the medals to the successful athletes, accompanied by Mister Peter Schröcksnadel, F I S Council member from Austria.
Byli po prostu najlepsi. Wyprzedzili o czternaście i jedną dziesiątą punktu Niemców, o czternaście i dziewięć dziesiątych Polskę. Na czwartym miejscu po tym zamieszaniu Norwegia. Medale dla naszej czwórki, znakomitej czwórki. Medale zasłużone, bo walczyli dzisiaj bardzo dzielnie, bardzo pięknie. Richard Freitag i Severin Freund wcześniej zdobyli medal w rywalizacji drużyn mieszanych, mixtów, wspólnie z koleżankami dla Neumajera i dla Andreasa Wanka, który dzisiaj spisał się rewelacyjnie. To pierwsze na tych mistrzostwach medale. Austriacy, ciekawostka, w tym sezonie w Pucharze Świata odbyły się cztery konkursy drużynowe. Austriacy nie wygrali żadnego. W najważniejszym momencie na Mistrzostwach Świata okazali się jednak najlepsi. Multimedaliści Thomas Morgenstern, Wolfgang Loitzl, Gregor Schlierenzauer. Dla Manuela Fettnera, o tego bohatera w drużynie austriackiej dziś bez wątpienia, to pierwszy medal Mistrzostw Świata.
Assessore all'urbanistica della provincia autonoma di Trento con Mucha Joanna, ministro dello sport della Repubblica di Polonia.
The gift of honor will be handed out by Mister Mauro Gilmozzi, Provincial Councillor of Trento for Town Planning, accompanied by Joanna Mucha, Minister of Sport in Poland.
Przedstawiciel tego regionu oraz pani minister Joanna Mucha wręczają dodatkowe upominki dla zawodników. Radość na twarzach naszych chłopaków, ale trudno się dziwić. Pierwszy złoty medal dla Austrii na tych mistrzostwach, co bez wątpienia jest niespodzianką. Gregor Schlierenzauer pewnie zmierza po zdobycie Pucharu Świata. Wygrał w tym sezonie osiem konkursów, ale na Mistrzostwach Świata złoto wywalczył dopiero w konkursie drużynowym. Wcześniej medal srebrny w jednej rywalizacji indywidualnej, srebro także w konkursie mieszanym wraz z Thomasem Morgensternem. No, dla Morgiego w sumie udane mistrzostwa po dłuższej przerwie, w której nie startował, zdołał powrócić do bardzo wysokiej formy, którą udowodnił dziś podczas rywalizacji drużynowej. Wielki sportowiec.
In onore dei vincitori verrà issata la bandiera nazionale dal picchetto d'onore Interforze formato dalla Polizia di Stato, l'Arma dei Carabinieri e la Guardia di Finanza.
Hymn Austrii.
E in onore dei campioni del mondo verrà suonato l'inno dell'Austria.
In honor of the successful athletes, the national flags are hoisted. And in honor of the winners, the national anthem of Austria is played.
Gratulacje dla najlepszych i jedna gorzka uwaga na zakończenie.
Austria, Germania, Polonia, un forte applauso.
Nie tylko moim zdaniem, bardzo skomplikowany system punktacji w skokach narciarskich nie przyczynia się do popularyzacji dyscypliny. Coraz trudniej to wszystko ogarnąć i zrozumieć. Jak się dziś okazało, nawet sędziowie mają z tym problemy.
Domani ultima giornata di questo campionato mondiale di sci nordico fiemme duemilatredici, con la tradizionale gara conclusiva, la cinquanta chilometri maschile a tecnica classica, con partenza in linea alle ore dodici e trenta.
Może po dzisiejszej, delikatnie mówiąc, wpadce w fisie ktoś zacznie się zastanawiać, czy nie należy czegoś zmienić. Choć Walter Hofer uważa, że system jest dobry. Poczekamy, zobaczymy. Na razie cieszmy się z historycznego wyczynu reprezentantów Polski.
A seguire premiazione ufficiale sul campo gara e cerimonia di chiusura.
Ja dziękuję Państwu za uwagę. Do usłyszenia.
Grazie a tutti voi per aver vissuto nella Piazza dei Campioni.